Hello dear friends, my name's Artur Cygert and welcome to another recenzja nowości z McDonalda. Z nowości z McDonalda mamy tutaj Maestro. W nowości w McDonaldzie mamy Maestro z grillowanymi pieczarkami. Jest roszponka, pomidor, sos kurwa, z syropu klonowego, bekonu na bazie śmietany i ogółem pomidorek. Wszystko zamknięte w bułeczce, do tego są chrupiące kartofelki. Takie. Gorące. Bananową, karmelową latę z takim fajnym wzorem. Czas spróbować! Czas spróbować tego potwora. Spoko. Pieczareczki. Git. Mięso. Ten syrop, ten sos syropowy z syropu klonowego jest taką ciekawą opcją ogółem. Ciekawa pozycja w menu McDonaldowym. Kawy. To już było od 2 tygodni, ale nie chciałem nagrywać czasami kawy odcinka. Pozdrawiam szefa Pawła, cały zespół McDonalda, a w szczególności Anię Szewka i Szymona Jabrskiego i wszystkich innych, których bym pozdrowił, ale Serpenta, Serpenta, Serpenta i wszystkich z Original Warnet, dubbingowanie moda. Koniec, zobaczenia. A, jeszcze Paragonik. Paragoniku nie wziąłem.